No, a więc siema, siema. Z tej strony CHILLmoto Vlog. To jest takie zapoznanie z kanałem, bo nie nagrywałem jeszcze. To będzie taki kanał, na którym głównie jeżdżę. Skuterkiem sobie latam, jakieś motovlogi, wiecie o co chodzi. Teraz akurat docieram skuter, jadę 0 na godzinę, tak jak pokazuję, o. Jeszcze mnie nie stać na kamerkę. Tak jak ten. Nie wiem, zarobię trochę, to kupię sobie kamerkę GoPro i mikrofon jakiś fajny. No bo na razie nie mam za bardzo jak. Ale nie wiem, jak jakość filmu wygląda, ani dźwięk, bo to jest na szybko robione. <laughs> Telefon przymocowany do selfie sticka, selfie stick do kasku. Słuchawki od JBL-a te douszne. Przyczepiłem sobie mikrofon gąbką, obłożyłem trochę, żeby aż tak nie było szumu. No i co, jedziemy się kawałeczek przejechać, tak. No. Coś czuję, że pewnie strasznie mocno wieje wam, huczy w sensie, ten wiatr słychać. Trzeba go trochę rozgrzać, bo jeszcze nie jeżdżone dzisiaj. No i sobie będę docierał ten skuter, dotrę, to później z ziomkami będę jakoś sobie latał, nie? Chciałem powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, żeby kanał się rozrósł trochę, nie? Żeby dalej poleciał sobie. Żeby ludzie mnie zobaczyli. No tutaj nie mam jakiegoś mocnego doświadczenia z YouTube'em. Tylko lubię sobie pojeździć, pogadać. Jeszcze jestem spięty, nie? Ale jak się przyzwyczaję już do nagrywania, to już będzie fajnie. I kupię sobie nowe moto i ten. I kamerkę, nie? A teraz o, tak o sobie latamy chwilkę. Tu se zawrócimy. A to taki filmik zapoznawczy. A ja go docieram. My będziemy dalej sobie jeździć, nie? Tylko teraz tak o się jadę przejechać chwilę, jeszcze mamy lekcję. I się nie chcę spóźnić za bardzo. A dzisiaj też pogody za bardzo nie ma, zimno strasznie. To jest przerąbane.
Ale doły. No. Kurde, strasznie wieje, muszę coś wykombinować, żeby od spodu ten kask. Ten kask jakoś zasłonić od spodu, żeby aż tak nie wiało, bo ja coś czuję, że mnie ledwo słychać teraz na tym filmiku, nie? A teraz zacząłem się drzeć i nie będzie słychać w ogóle wstępu pewnie. Dobra, jedzie coś za mną, ja sobie wolno jadę tak 20 na godzinę gdzieś, nie? O, rzucę kierunek, przyspieszę. Dobra. No i tak będziemy sobie jeździć, nie? Jakieś fajne pytanka można zadawać w komentarzach, żebym miał co gadać na tych motovlogach. Z ziomkami się będę wybierał, to będziemy sobie jeździć w kilka osób, będzie na pewno raźniej, nie? Śmieszniej, bo coś się będzie działo fajnego. Kurczę, on fajnie idzie, ale on jest po szlifie, tłok jest wymieniony, nie? I muszę go dotrzeć. Zrobiłem z 200 km, ale coś czuję, że jeszcze muszę więcej trochę zrobić. 3/4 monety. Nawet nie. No dobra, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się następnym razem. Siema!